Pierwszy raz zobaczyłem cię w szkole, w Telatynie, tak na żywo. No i od tamtej pory <laughs> no coś do ciebie poczułem. I tylko moje uczucie potęgowało się, potęguje się z każdym dniem coraz bardziej.
Kocham go za to spojrzenie na mnie, takie czułe, ciepłe. Kocham go po prostu za wszystko. Za to, jaki jest, jak jest dla mnie opiekuńczy, jak troszczy się o moje bezpieczeństwo, jak cieszy się z każdego mojego zwycięstwa, sukcesu.